Krystyna Pawłowicz z pewnością nie ma sobie równych w polskiej polityce. To postać, która budzi niezwykle skrajne emocje i nieustannie przyciąga uwagę mediów. Po wieloletniej karierze jako posłanka z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, a następnie sędzia w Trybunału Konstytucyjnego, jej decyzja o przejściu na emeryturę w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaskoczyła wielu. Zakończenie kariery sędziowskiej nie oznacza jednak, że zniknęła z życia publicznego. Wręcz przeciwnie, ostatnio Pawłowicz postanowiła odwiedzić Sejm, gdzie miała okazję spotkać się ze swoimi byłymi kolegami z partii. Podczas tego spotkania wręczyła portret jako prezent Markowi Suskiemu, co przyciągnęło uwagę mediów. Ujęcia z tej sytuacji emitowane przez telewizję publiczną były niezwykle intrygujące. W programie informacyjnym dziewiętnasta trzydzieści widzowie mogli zobaczyć, jak sędzia w stanie spoczynku, zdezorientowana, zdejmuje folię z podarunku, nie mając pojęcia, co z nią zrobić. Jej wybór, aby schować ją pod pachę dziennikarce, wywołał falę komentarzy. Reporter stwierdził, że, że w ten sposób Pawłowicz swoje podejście do dziennikarzy, co spotkało się z oburzeniem zgromadzonej publiczności. Dziennikarz T V P Mateusz Dolatowski również nie szczędził krytyki. Zgodził się z powszechnym odczuciem, że zachowanie Pawłowicz było wręcz żenujące, podkreślając jej aktualną pozycję jako byłej sędzi Trybunału Konstytucyjnego. Co ciekawe, nie tylko jej postawa na żywo wzbudzała kontrowersje. Również doniesienia dotyczące jej przyszłych finansów po odejściu z Trybunału są tematem licznych dyskusji. Jak informował portal Business Insider, sędziowie Trybunału Konstytucyjnego w przyszłości będą otrzymywać wynagrodzenie w wysokości czterdziestu tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu dwóch złotych brutto miesięcznie. Osoby, które przechodzą w stan spoczynku, mają prawo do odprawy w wysokości sześciomiesięcznego wynagrodzenia, a także do dożywotniego uposażenia wynoszącego siedemdziesiąt pięć procent ostatniego wynagrodzenia z wyłączeniem dodatku funkcyjnego. Z tego wynika, że Krystyna Pawłowicz może liczyć na odprawę, która przekroczy kwotę dwustu czterdziestu tysięcy złotych brutto, a jej przyszłe miesięczne uposażenie może wynosić około trzydziestu tysięcy złotych. Bez wątpienia krąg finansowy związany z osobami pełniącymi takie funkcje budzi wiele emocji i niekończących się dyskusji społecznych. Krystyna Pawłowicz, niezależnie od kontrowersji i burzliwych wydarzeń związanych z jej osobą, pozostaje istotną postacią w polskiej polityce, której kolejne kroki z pewnością będą bacznie obserwowane przez wszystkich zainteresowanych.